Cześć, dzisiaj przychodzę z open boxem zakupów, które zrobiłam w 5.10.15, Nexcie i MAYLILY. Zacznę chyba od 5.10.15, bo to są największe zakupy. O, ja już sobie zdążyłam wszystkie te trzy paczki porozcinać, żeby Wam powiedzieć. No i tak, zakupiłam, ja sobie wrzucę. Zakupiłam takie cieniutkie, cieniutkie rajstopki na chrzciny. One są cienkie, bo mam grube, a teraz zamówiłam sobie cienkie z takimi serduszkami i one kosztowały, już mówię, rajstopy cienkie, białe, 8 zł 10 groszy. Więc takie cieniutkie, no cena moim zdaniem jest ok. Rozmiar 68-74. Następnie, bo nie wiem jak będzie, chrzciny są w maju, nie wiem jak będzie ciepło, więc zamówiłam jeszcze takie białe skarpetki. Takie białe skarpetki i skarpetki kosztowały 7 zł 50 groszy. Także też chyba ok. Kupiłam takie niechodki, ponieważ planujemy jechać nad morze pod koniec czerwca. No i stwierdziłam, że no niby ciepło, no ale jednak nad morzem trochę wieje. Nie otworzę tego za chwilę. Już mam. O, proszę bardzo. I to są takie niechodki na gumkę granatowe, granatowo-szaro-białe. Tu jest gumeczka. Ja już myślałam nad jakimiś niechodkami, ale stwierdziłam, że to jest bez sensu. No ale teraz jak jedziemy nad morze, no to jednak te stopy, no same skarpetki nie wystarczą. A z racji takiej, że te buciki kosztowały 12,99, to stwierdziłam, że ta cena jest w porządku, więc też takie zamówiłam. Mogą się przydać, więc okej. Ja zawsze jak zamawiam ubranka na wyprzedażach, bo najczęściej dla mojego dziecka kupuję na wyprzedażach, no to staram się właśnie kupować już no te kilka rozmiarów, te dwa rozmiary w przód i tak dalej, żeby mieć. Obecnie moje dziecko ma rozmiar 68, ale ja już kompletuję na rozmiar 80 i 86, ponieważ na 74 mam wszystko. Ona dosłownie lada moment wyrośnie i 74 założymy, więc jak są jakieś wyprzedaże, to na przykład takie body z długim rękawem w rozmiarze 86 kupiłam za 9 zł. Napisałem I love daddy i fajne, bo są uniwersalne i dla chłopca, i dla dziewczynki.
Także takie body. Następne body musiałam jej kupić, ponieważ napis mi się bardzo podoba. Little Rebel. Szare, też z długim rękawem body. I ono kosztowało 15 zł, więc nieco drożej, ale nadal cena w porządku. Również kupiłam taką bluzę polarową. Ona jest polarowa z wierzchu, jak i tutaj w środku też ma wypełnienie polarowe. Jest mięciutkie. W rozmiarze 86 i ta bluza kosztowała 24 zł. Tutaj ma takie uszka. Bardzo ładny, ma taki pudrowy, różowy kolor. Ciepła. No przez głowę tutaj ma, aha, nie ma guziczków. Z tyłu ma jeden guziczek. O. Nie, nie jeden. Dwa ma guziczki. Tak, dwa guziczki Zuziu ma. Tak, dwa guziczki. Dwa guziczki. No i najważniejszy zakup, na który najbardziej czekałam, to jest kurtka. No ponieważ był jeden taki bardzo ciepły dzień, że no tak, w kombinezon taki cieplejszy w ogóle nie opłacało się zakładać dziecko, bo było zbyt ciepło. A natomiast w samym pajacu, no dziecko, w samego pajacka dziecko nie ubiorę, więc zakupiłam w 5.10.15 za 74 zł 99 groszy taką kurteczkę. To, co mi się w niej podobało, to to, że ona jest dłuższa, czyli nie do bioder, tylko sięga za pośladki dziecka, więc mi się to bardzo podobało. Kieszonki są fałszywe, są zaszyte. Tak, są zaszyte. Jest tutaj na te klipsiki i jest suwak normalnie. O, proszę bardzo, są klipsiki, jest na suwak, tutaj jest ochrona na suwak, żeby dziecko sobie tu nic nie zrobiło. No i w środku jest polarowa, ona jest wiatroszczelna i przeciwdeszczowa. Taki motyw, są ściągacze na rączkach z kapturem za 75 zł. No uważam, że jest naprawdę w porządku. Na tym zakończyliśmy zakupy z 5.10.15. Teraz pokażę z Nexta. Z Nexta są i dla dziecka, i dla mnie. Pierwsze co, może zacznę to, na co czekam najbardziej, czyli na sukieneczkę na chrzest. Zamówiłam w ciemno oczywiście. Nie miałam zielonego pojęcia, jaki to będzie materiał. Jaki to będzie materiał i tak dalej, i tak dalej. O, fajna, bardzo delikatna. Delikatna. Tutaj ma takie rękawki z tiulu. Tutaj taki haft, ogólnie jest biała. Ona kosztowała 65 zł. Ma 3 warstwy tiulu, no i podszewkę. Bardzo ładnie wygląda.
Tu ma dwa guziczki. Sukieneczka jest w kolorze ecru. Jest bardzo delikatna. Ten tiul jest naprawdę delikatny, nie jest taki sztywny, tylko jest naprawdę delikatniutki. Bardzo ładna sukieneczka, bardzo mi się podoba. Jest naprawdę fajna. I to jest rozmiar 68-74. Następnie już z wyprzedaży, o, te za 18 zł leginsy. Ja sobie potwieram wszystkie te paczki.
2 hours later.
Dobrze, rozpakowałam już sobie wszystko. I ojejku, jakie mięciutkie w dotyku. I zobaczyłam właśnie za 18 zł i mnie urzekły z takimi tutaj frędzelkami. Chmurka, dlatego frędzelki. Tutaj z boku jest słoneczko, no urocze. Białe w niebieskie paski albo niebieskie w białe paski, jak to woli. Są bardzo delikatniutkie. Ja naprawdę z Nexta bardzo lubię ubranka dziecięce, ponieważ mają tak miłe w dotyku te ubranka. Naprawdę jakość tych ubrań jest fantastyczna. Za 18 zł. Też za 18 zł, tylko tym razem dwupak. Dwupak leginsów, różowe i takie szare, grafitowe. Rozmiar 86, tamte też są na 86, bo tak jak mówiłam, teraz 86. No i skarpetki. Te z promocji kupiłam chyba za 12 zł. Ja bardzo lubię te ciepłe skarpetki. I zamówiłam sobie właśnie takie, no bo takie były w promocji. Nie wiem, za 10 czy za 12 zł. Jedna para takich krówek są ciepłe, także ja na wieczór, jak siedzę w piżamie, to takie skarpetki zakładam, także. No i skarpetki tego typu, one są do ćwiczeń. Ja mam dwie pary i bardzo polubiłam tego rodzaju skarpetki, takie, z tym wycięciem. No i stwierdziłam, że sobie kupię 5 par, kosztowały 42 zł. One się nazywają Invisible Trainer. Active Freshness. Niewidzialne takie skarpetki do treningu. 5 par. Są czarne i to był motyw zwierzęcy, bo tam są różne pastelowe, neonowe, jest tam chyba z 8 rodzajów. Są szare, białe, czarne, czy czarne, tu mamy białe, czarne, tu takie beżowe i też czarne. Wybrałam takie najciemniejsze, bo to po domu to nie muszą być jakieś super fancy szmency. No i ostatnia przesyłka z MAYLILY. Zawsze MAYLILY pięknie prezentuje, pięknie pakuje zamówienia. Ja uwielbiam produkty ich. Są ciut drogie, ale są przefantastyczne.
I zamówiłam chusteczkę. Chusteczka bambusowa. Wyciągnę to stąd. A tutaj zawsze w kopercie jest paragon z ulotką. To biorę na bok. Wzięłam chusteczkę bambusową i to jest kolor popiel z różowymi pomponikami. Chusteczka bambusowa kosztowała 49 zł. Jest bardzo delikatna, no jak to wszystkie produkty bambusowe. Jest fajna, jest bardzo cieniutka, ale jest tak delikatny materiał, po prostu nieziemsko. Bardzo mi się podoba ten kolor, właśnie ten popiel z tymi różowymi bąbelkami jest naprawdę fantastyczny. Można prać w 40 stopniach ręcznie. I co tu jest napisane? Super delikatny bambusowy fabryk. Brakuje mi po polsku słowa. <laughs> Tkanina. Super delikatna bambusowa tkanina. Urocze pomponiki, piękne kolory i uniwersalny rozmiar. No wszystko się zgadza. Moje dziecko obecnie już startuje do 6 miesiąca w sumie, więc wydaje mi się, że naprawdę na 6. miesiąc i na większe dziecko, jak będzie miał roczek, półtora, więc mam nadzieję, że ta chusteczka za 49 zł, no to jest trochę droższe, ale za to ten uniwersalny rozmiar to wynagrodzi i po prostu posłuży to trochę dłużej, bo kupowanie też co miesiąc czapeczki, bo moje dziecko wyrasta z czapeczek, chusteczek w trybie po prostu natychmiastowym, no to jest no masakra, no to 25 zł co miesiąc kupować, no to i potem, wiecie, odkładać to bez sensu trochę. Więc postanowiłam. I teraz tak, czapeczkę wzięłam na rok i to jest na rok, 2 lata. I już widzę, że to był dobry wybór, bo ona wejdzie w tą czapeczkę teraz idealnie. I ten kolor to jest beż i koral. Ten koral jest bardzo ładny, ale ten beż mi się nie podoba, to jest jakby taki brudny w ogóle. No cóż, no już tak będzie, no już nie ma sprawy. Ona w ogóle jest dwustronna, więc możemy sobie ją wywijać. I teraz beż mamy po tej stronie, a koral pod spodem. Nie, no jak ten beż jest tak teraz na wierzchu wywinięty, to o wiele ładniej wygląda. Ale no chyba zostanę przy koralowym. Miałam jeszcze czapeczkę niemowlęcą, też z MAYLILY z takimi uszkami, też w kolorze koralowym. Także fajna. Oczywiście czapeczka wykonana jest w Polsce, 95% wiskozy bambusowej i 5% elastanu. No i ja mam na roczek i 2 latka. No ale tak jak mówię, o teraz jakbym się zdecydowała, to bym chyba wzięła tą różową. Teraz żałuję, że nie wzięłam tej różowej. Kurczaki pieczone. No i fajne jest to, że można odwracać czapeczkę, że można sobie zmieniać kolory. To naprawdę jest fajne.
Delikatne i super delikatne, bambusowa czapeczka, dwa kolory, odwracalna i jest wygodna w użytkowaniu, w noszeniu. O, certyfikat autentyczności, bardzo fajnie, MAYLILY. Także takie były zakupy w ogóle wszystkie, które zakupiłam. Jeśli Wam się podobają te wszystkie zakupy i chcielibyście coś więcej wiedzieć albo linki, no to piszcie w komentarzach, to podlinkuję, powysyłam, jeżeli komuś się coś spodobało. Tyle ciuszków dla 5-miesięcznego baby, a nie, przepraszam, skarpetki moje. Skarpetki moje, ale no tak jak mówię, najfajniejsze, tak w sumie zszokowana jestem, bo najbardziej urocze to są te spodenki, bo jakie są delikatne. I ta chmurka. Już widzę swoje dziecko w tych spodenkach, jak będzie większe. Także tak, no z zakupów jestem zadowolona, nic nie odsyłam, wszystko zostaje. Kurteczka i sukieneczka to na tych dwóch największych zakupach najbardziej zależało i naprawdę są fajne. No sukieneczka jest po prostu urocza. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej open boxów, no to łapki w górę, subskrybujcie kanał. No i zapraszam do komentowania, zadawania pytań. Czekam z niecierpliwością, do usłyszenia.